Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka programu QlTura. Nasze informacje kulturalne rozpoczynamy od dożynek gminnych, które odbędą się w najbliższą niedzielę 8 września w Kuropatniku. Serdecznie zapraszam na dożynki w imieniu pani burmistrz miasta i gminy Strzelin, w imieniu pani sołtys i Rady Sołeckiej Kuropatnika, no i oczywiście w imieniu Strzelińskiego Ośrodka Kultury. Impreza rozpocznie się o godzinie 15 uroczystą mszą świętą dożynkową, a później program artystyczny. Nie zabraknie oczywiście występu zespołu ludowego, który wcześniej poprowadzi obrzęd dożynkowy. Wystąpi też Strzelińska Orkiestra Miejska pod batutą pana Józefa Stachowicza. Będzie również Bractwo Rycerskie, które będzie umilało czas głównie najmłodszym uczestnikom dożynek, ale nie tylko, bo i starsi również znajdą mnóstwo atrakcji dla siebie. Później na scenie pojawi się również strzeliński kabaret Drzazgi, który wielokrotnie gościł w wielu świetlicach wiejskich na terenie gminy Strzelin, ale panie występowały też tutaj w samym Strzelinie. Są przygotowane z nowymi, myślę, że śmiesznymi jednoaktówkami. Później bardzo ciekawy zespół Bartnicki Band. To jest zespół, który będzie nam prezentował taki nowoczesny folk. Będzie ostra muzyka, prawie że rockowa, ale z domieszką takiej muzyki folkowej, muzyki góralskiej. Myślę, że to się będzie podobać. I na końcu o godzinie 20 koncert gwiazdy. Zapraszam na występ piosenkarki, której chyba Polakom nie trzeba zbytnio przedstawiać. Chodzi tu o panią Halinę Frąckowiak, która zaśpiewa podczas swojego recitalu swoje największe przeboje. I kończymy imprezę zabawą taneczną, która potrwa do godziny 24. Oczywiście oprócz programu artystycznego nie zabraknie dodatkowych atrakcji, będzie gastronomia, będą urządzenia zabawowe dla dzieci. Serdecznie Państwa zapraszam, jeszcze raz przypomnę, 8 września, godzina 15, dożynki gminy Strzelin w Kuropatniku. A w 2 tygodnie po dożynkach kolejna impreza plenerowa, największa, jaką organizuje Strzeliński Ośrodek Kultury w ciągu roku. Chodzi tu oczywiście o święto patrona miasta Michała Archanioła. 22 września Park Miejski w Strzelinie. W tym roku impreza jednodniowa, myślę, że z bogatym programem w stylu dla każdego coś dobrego. Rozpoczynamy oczywiście tradycyjnie o godzinie 12 uroczystą mszą świętą w kościele parafialnym pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego.
A później o godzinie 15:30 rozpoczynamy część oficjalną Święta Miasta już w Parku Miejskim. W części oficjalnej nie zabraknie przemówień okolicznościowych oraz wręczenia nagród z różnych konkursów, z różnych okazji. Między innymi odbędzie się w części oficjalnej finał konkursu organizowanego przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Strzelinie. No i później, drodzy Państwo, program artystyczny. W tym roku, tak jak powiedziałem, myślę, że mieszkańcy miasta, mieszkańcy okolicy, no i wszyscy ci, którzy przyjdą na Święto Miasta, będą zadowoleni, bo każdy będzie mógł znaleźć coś dla siebie. O godzinie 17 na naszej scenie wystąpi Ewelina Lisowska, młoda, utalentowana piosenkarka, która podbija serca publiczności w całej Polsce. Później mamy kabaret Jurki. Myślę, że to też kabaret, którego nie trzeba przedstawiać. Bardzo często pojawia się też na ekranach telewizorów. No i ostatnią gwiazdą o godzinie 21:30 będzie Rafał Brzozowski. No tu jeżeli chodzi o godziny, to tak, godzina 17 Ewelina Lisowska, godzina 18:30 kabaret Jurki i tak jak już wspomniałem, godzina 21:30 Rafał Brzozowski. Oczywiście mamy też inne, nie mniej ciekawe elementy programu. Będzie też pokaz zumby, wystąpi też Żaneta Kwiatek, która była zdobywczynią nagrody Grand Prix w tegorocznej edycji ogólnopolskich spotkań z piosenką Stare po nowemu. No także mnóstwo dodatkowych atrakcji też na scenie, pomiędzy występami gwiazd. Nie zabraknie również wesołego miasteczka, bogatej gastronomii. Także serdecznie Państwa zapraszam. Święto Miasta, 22 września, godzina 15:30, Park Miejski w Strzelinie. A w piątek 20 września o godzinie 18:30 serdecznie zapraszam wszystkich miłośników dobrej sztuki. W naszej Galerii Skalnej będzie gościł Eugeniusz Minciel, znany malarz średniego pokolenia, którego prace wiszą w niejednej galerii, nie tylko w Polsce, ale również i w wielu krajach na całym świecie. Eugeniusz Minciel to również były wykładowca akademicki i tak jak powiedziałem przed chwileczką, będziemy go gościć w naszej galerii. Otworzy on wystawę swoich prac. Wystawa będzie czynna przez miesiąc, a na wernisaż, tak jak powiedziałem przed chwileczką, zapraszam Państwa 20 września o godzinie 18:30. Oczywiście wstęp jest wolny. Serdecznie zapraszam wszystkich miłośników dobrej sztuki. We wrześniu mamy dużo ciekawych imprez kulturalnych i tak pod koniec września, dokładnie mówiąc w sobotę 28, W auli Liceum Ogólnokształcącego odbędą się eliminacje Dolnośląskiej Ligi Talentów. Na scenie w auli LO wystąpią artyści, zespoły, soliści, artyści reprezentujący różne dziedziny sztuki z kilku powiatów Dolnego Śląska. To będą artyści, którzy przeszli tak zwane sito eliminacyjne w Krośnicach. W Krośnicach 15 września odbywają się eliminacje do strzelińskich eliminacji, które odbędą się 28 września. Także serdecznie Państwa zapraszam. Bezpłatne wejściówki na tę imprezę są do odebrania w Strzelińskim Ośrodku Kultury, w sekretariacie Strzelińskiego Ośrodka Kultury. A już dzisiaj zapraszam pod koniec września, jeszcze raz przypomnę, 28 września, początek godzina 11, aula Liceum Ogólnokształcącego w Strzelinie i eliminacje do Dolnośląskiej Ligi Talentów. Tutaj taka ciekawostka, finał Dolnośląskiej Ligi Talentów odbędzie się w Teatrze Polskim we Wrocławiu i wtedy wszyscy ci artyści, którzy występowali w eliminacjach i przeszli szczęśliwie te eliminacje w poszczególnych miastach na terenie Dolnego Śląska, wystąpią właśnie w Teatrze Polskim. Trzymamy kciuki za naszych reprezentantów. Będą to dziewczyny z sekcji tańca nowoczesnego działającego przy Strzelińskim Ośrodku Kultury oraz zespół perkusyjny Reanimator, który również działa przy Strzelińskim Ośrodku Kultury. Wysyłamy ich 15 września na eliminację do Krośnic i mam nadzieję, że 28 września będziemy mogli ich zobaczyć tutaj u nas w Strzelinie w auli Liceum Ogólnokształcącego. Dodam jeszcze, że w Strzelinie na naszych eliminacjach będziemy gościć znamienite jury z przewodniczącym Stanisławem Szelcem z kabaretu Elita na czele. Także serdecznie Państwa zapraszam na tę, myślę, że bardzo ciekawą, bardzo miłą i rozrywkową imprezę. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka programu Kultura.